Dzień dobry, cześć i czołem. Witam w kolejnym odcinku mojego programu kulinarnego Sabi od kuchni. Dzisiaj tak na szybko, bo nie mam czasu, narobiłem się dzisiaj. I potrawa, którą przyrządzę, będzie też taka szybciutka, ale smaczna i zdrowa. Co dzisiaj przyrządzę? Pytacie? Hamburgery na kolację. Dobre, takie soczyste, chrupiące, no i zdrowe, wiadomo. Zaraz się zabieram do roboty. Do przyrządzenia naszych hamburgerów będzie nam potrzebna bułka. Mam bułkę. No i kotlety. Takie specjalne do hamburgerów. No ja nie mam takich kotletów, ale mam mieloneczkę. Zaraz zrobię z niej pyszne kotlety do hamburgerów. Naszą bułeczkę rozkrajamy nożykiem. Ja nie mam nożyka, więc ją rozedrę. Tak, smarujemy majonezem. Ja nie mam majonezu, więc posmaruję troszeczkę tłuszczykiem. O, no, ładnie. Teraz nakładamy naszego kotleta. Ja mówiłem, nie mam kotleta, więc użyję konserwy turystycznej, ale wygląda bardzo podobnie i na pewno smakuje lepiej. O, teraz tak, ogóreczek, pomidorek, cebulka i ketchup. Ja tego nie mam, więc pominę ten etap. Zjem takie. No i co? Składamy. Podpiekamy to w piekarniku. A mi się nie chce, bo jestem bardzo głodny. I przejdę od razu do konsumpcji. Uwierzcie mi, że to jest pyszne, smaczne, zdrowe. Do tego jeszcze zimna kola. Ja nie mam coli, ale mam zimne mleko.
Pycha. Zapraszam do oglądania moich kolejnych odcinków. Następnym razem nie zdradzę Wam. To będzie tajemnica. Do zobaczenia.